Pamiętam, to było spotkanie u niego w biurze. Już jesteś rozbity, już coś tam, nie trzymasz ciosu.
Artur Szpilka w W C A. Powiedz, co u Ciebie słychać? Ostatnio były duże zawirowania wokół tych kwestii kontraktu z Łukaszem Różańskim. Na początek powiedz, jak to wygląda u Ciebie? Czy teraz trenujesz, czy czekasz na wieści?
Znaczy tak, no przede wszystkim wiadomo, że, wi- wiadomo, że czekam. Tak naprawdę dostałem wczoraj kontrakt. Ja, to miał być kontrakt na jedną walkę. Nie chcę tu mówić o szczegółach, wiadomo. Ogólnie ja po prostu już mam dość tej całej sytuacji, jestem tym konkretnie zniesmaczony i powiem wam, nawet nie wiem, czy mi się chce już to wszystko, wiesz. Wiadomo, że boks jest dla mnie naprawdę najważniejszą dyscypliną sportu, ale mam już naprawdę tego serdecznie dość. To, co tam jest zapisane, to przechodzi ludzkie pojęcie, przecież ja już z nim podpisałem porozumienie, wszystko, a tutaj, a tutaj <laughs> kurde, osiem stron na walkę, wiesz, to jest, to jest, ale dobra, powiedzmy, że zadzwonił dzisiaj rano i mówi, że przejrzał, mówi, że nigdy tego kontraktu nie widział, tylko tak, tak jak to wiadomo, <laughs> że każdy, kto zna, to wie, jak to wygląda, ale okej, dobra, no, mało ważne. Nasz Andrzejek, z nim trzeba być zawsze po prostu e, już przyzwyczajony do tego. Mimo wszystko, e, no czekam, no czekam. Dzisiaj mój prawnik się tym zajmuje, wyślę kontrakt taki, jak nie, no to po prostu ja idę swoją drogą, oni sobie idą swoją, ja już mam mniej więcej coś tam, powiedzmy, że dogadane, nie? Pumpciu, Pumpciu, daj buzi tatusiowi, pokaż się tutaj, Pumba, daj buzieczko. <laughs> Moje oczko w głowie. Także zobaczymy, no tak jak mówię, jest coś tam, rozmawiam, wiadomo, że to jest dla mnie e, teraz pierwsza rzędna rzecz, tylko wiesz, mnie to wkur... i wszystko wiadomo, a ja tak naprawdę nie wiem nic, ile można siedzieć i, i wiesz, o co chodzi, denerwować się, tak? Ja też mam charakter, jaki mam i dla mnie po prostu jasne, róbmy tak i tak, testy olimpijskie mają być i tak i tak. Oczywiście Andrzej też tam zaznaczył, to nie jest tak, że tam nie ma, ale oczywiście mają być wyrywkowe i ja chcę, żeby to od razu było. Ja już rozmawiałem z komisją antydopingową, ponieważ mi na tym najbardziej zależy, a nie im. Ja to wiem, jak to wszystko wygląda. Chciałbym też, żeby było tak. Ja już w boksie widziałem dużo różnych rzeczy. Nie chciałbym sytuacji takiej, że niby testy zostaną oficjalne podane po walce, a tu się okaże jakieś tam rzeczy, wiesz, ja już w boksie naprawdę widziałem dużo rzeczy, dlatego chcę tak, że już rozmawiałem z właścicielem komisji, z, który um, mam numer, rozmawiałem, że będzie badane i oni od razu, jak tylko ten tydzień czasu gdzieś będzie trwało te badania, tak? Także bardzo mi na tym zależy, bo po pierwsze chciałbym pokazać czysty sport, a po drugie, że wychodzimy na równych warunkach, a nie, że, że coś jest nie tak, prawda? No ale tak jak mówię, jest tam dużo takich jeszcze numerów do zrobienia. Najważniejszy to ten kontrakt. Oczywiście możemy sobie mówić, śmiać, wiesz, dla wiele osób to wygląda, wydaje mi się, że nie wiadomo, że wiesz, Artur, jak coś, to stary, ja już mam tego dość, mi się tym żygać, co ja już powiedziałem dzisiaj Andrzejowi, jak tak dalej pójdzie, to ja po prostu, Andrzej, dziękuję za fajną współpracę, fajną, długą, ja sobie idę swoją drogą.
No to ciekawe, bo ja dzisiaj z Andrzejem rozmawiałem na temat tego, co będzie dalej, zakładając, że ty na przykład byś wygrał z Różańskim, to Andrzej liczy, to poczekaj, to Andrzej liczy na to, że kolejną walkę, czyli tę walkę ewentualnie o mistrzowski pas stoczyłbyś na jego gali.
Nie no, nie ma takiej możliwości, tak? To już wiesz, tutaj nie ma w ogóle możliwości, ja nie zamykam się na niego, ale on mógłby być jakiś tam współorganizatorem, ale ja już mam swoje plany i on dobrze o tym wie, także też nikt nie, z, z, nie mówi o jakichś tam zaskoczeniach, także wiesz, chyba że inaczej, ja nie będę miał promotora, więc ja nie chcę promotora, więc będę mógł boksować u promotora, którego będę chciał, tak? Rozumiesz, o co chodzi? No, także, także oczywiście, no, na, na razie trzeba się skupić na Łukaszu, bo możemy gdybać, yy, myślał kogo do niedzieli, tak? A w sobotę łeb ucięli, tak? Do tego, wiesz, te całe zawirowania, <coughs> te całe zawirowania z tym wszystkim, co się teraz dzieje, naprawdę, Michał, uwierz mi, ja już mam tego po prostu k*** dość, nie?
No dobra, to jest, jest sprawa rozwiązana, bo ja tłumaczyłem Andrzejowi, że moim zdaniem możesz ty pójść swoją drogą, tak? Jeśli byś wygrał walkę, Andrzej twierdzi, że liczy, że ty byś z nim został, ale dobrze, teraz...
Ale, ale, ale ja wam to mówię, że ja pójdę swoją drogą, Andrzej może ewentualnie, jak będzie chciał, to skończy się już takie e, dzwonienie do niego po pięćdziesiąt telefonów czy ileś i od, odmówienie, że jest zajętym wieczorem odzwania i tam coś i tak nic nigdy nie wiadomo, także ja już mam, ja już mam tego serdecznie dość, po prostu chcę się z nim spotkać i powiedzieć: Andrzej, bardzo chętnie, ale już nie na takiej zasadzie, to teraz ty będziesz dzwonił do mnie, a nie ja do ciebie po pięćdziesiąt telefonów.
Dobra, bo yy, Szpila, bo ja sobie tak wymyśliłem, to jest moja...
Jeszcze raz powtarzam, najpierw jest Łukasz i to jest najważniejsze zadanie do zrobienia i, i, i tyle, a potem będziemy gdybać i ja nie chciałbym gdybać co tak, co tak, co srak. Ogólnie jestem zniesmaczony tą całą sytuacją, tym wszystkim takim już, mówię ci, od dwóch lat to już mam naprawdę dość tego boksu, tego wszystkiego, tych kurde takich i tak, i tak. No ale powiedzmy, że no, ko- kocham tą dyscyplinę, wierzę w siebie jeszcze głęboko, wierzę, że jeszcze słońce zaświeci, ale tak jak mówię, teraz trzeba to po prostu pokazać, zrobić, a, a nie gadać.
Bo dlaczego ja się dopytuję o to, co będziesz robił później? Bo ja sobie tak wymyśliłem, to jest taka moja może mongolska teoria, no ale tak na, na, na zdrowy rozum. <clears throat> Andrzej załatwia ci walkę o pas W B C Bridger, tak? Ten International, który otwiera walkę drogę...
Nie załatwia mi.
No ale, ale nie, ale poczekaj, ale...
Słuchaj, ma, Michał, Michał, wiesz jak jest, ja ci powiem jak jest. Jest tak, Andrzej myśli, że Różański mnie znokautuje, że już jest ze mną koniec i jeszcze raz chcę powiedzieć jedną rzecz. Andrzej na spotkaniu, także niech nie p*** głupot, powiedział, ja byłem, Jacek był, wszyscy byli, Artur, ty już skończ z boksem, ty już tamten. I mnie wtedy tak akurat w sercu ugięło, ty już się nie nadajesz, my już z tobą tamten, więc ja sobie tak wziąłem, dobra, ja sobie pójdę swoją drogą. Pamiętam, to było spotkanie u niego w biurze.
Już jesteś rozbity, już coś tam, nie trzymasz ciosu, <laughs> więc, więc tak naprawdę tylko gdzieś mnie dodatkowo zmotywował, tak nawet takie słowa, ale oczywiście. Więc ja to pamiętam, tak? To nie jest tak, że to coś, bo przeżyliśmy razem trochę, to mógł chociaż to do tej walki poczekać i wtedy powiedzieć, ale nie, powiedział, więc mnie to dało dodatkową motywację. Wiadomo, że dzisiaj możemy gdybać, srać, ale ja mówię, to co się mówi w mediach, a to co się mówi tak na przykład, to wszystko inaczej wygląda. Nie mówię, że Andrzej jest zły, bo jeszcze raz powtarzam, Andrzej Wasilewski, pomimo tych jego niestety takich yy, wahań nastroju, to jest najlepszym promotorem w Polsce. Andrzej Wasilewski jako jeden z nielicznych albo jedyny potrafi doprowadzić się do walki o Mistrzostwo Świata, potrafi pozałatwiać, wejść, że tak powiem, yy, tam, gdzie nikt nie potrafi wejść, tak? On to potrafi, ale przy tym też trzeba się zachowywać jak człowiek w tym wszystkim. Ja nie będę tu teraz gadał o tym, o tym, mało ważne. Zróbmy po prostu tą walkę, a potem jeszcze raz potem, ja się na niego nie zamykam, nie chcę, ale dzisiaj jest na razie walka z Łukaszem, więc ciężko mi gdybać o tym, co będzie dalej. Rozumiesz, ja już się nauczyłem na swojej lekcji pokorze, że niestety tak, są filmy, są filmy, że, że tak naprawdę już koniec tego gadania.
Są, są filmy.
Ja teraz gadam, pytam, odnoszę się do tego, bo wiem, do czego bijesz. Uderzyłeś ogólnie do tego, a mnie to boli, wiesz, bo poczułem się tak, kurde, na tym spotkaniu na zasadzie, wiesz, jak ci mówi, wmawiali. On wmawiał, Jacek to widział, Krzysiek to widział, bo byli na tym spotkaniu. Mm, Na trenera też wtedy Anucina, to tamto skończy. Ogólnie summa summarum jestem teraz zadowolony akurat jeśli chodzi o, tre- o trenera, tak? Ale rozumiesz, tak ci przyszedłem z tego spotkania na zasadzie jak zabawka, potraktowany jak zabawka, ty się już do niczego nie nadajesz, a, a tak naprawdę to Artur Szpilka dawał ludziom emocje, Artur Szpilka będzie dawał jeszcze, ale Artur Szpilka dawał ludziom emocje, Artur Szpilka się nie bał wyzwań i Artur Szpilka nie brał na galę jakiegoś frajera akurat, żeby z nim boksować, tylko się jeszcze wykucał z promotorem, że tak nie będzie. I pamiętacie, nie zawsze to dobrze wychodziło, ale kurde, nie powiecie mi, że ja jechałem i fajnie mi się boksowało, bo tak, bo tak. Nie.
Ja właśnie o, o, do tego zmierzałem. To sam, sam powiedziałeś, to, to potwierdziłeś tę moją teorię, tak, że Andrzej uważa, że na sto procent z Różańskim przegrasz i dlatego zaryzykował te całe zabiegi, żeby ściągnąć ten pas W B C Bridger, no bo to jest jednak duże ryzyko, no bo teoretycznie wyobraźmy sobie sytuację, wygrywasz walkę i idziesz, nie wiem, boksować u Borka, Grabowskiego, nie wiem, na P B N, gdziekolwiek, o, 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 o inny pas, tak?
Znaczy ja jeszcze raz tu ma... O, to oczywiście, znaczy nie, no jak zdobędziemy ten pas, no to Andrzej dobrze o tym wie, jak ja zdobędę, tak? To, że ja nie chcę się tu deklarować, tak? Bo dla mnie oczywiście uważam, że go zdobędę, ale wiadomo, że to, to pokaże walka, tylko em, jeszcze raz wam powtarzam, no nie chciałbym tu w ogóle, nie chcę mieć już promotora. Jeżeli będzie na przykład tak, że Mateusz coś fajnego zaproponuje Polsat czy ktoś, to chciałbym się dogadać na jedną walkę, na drugą walkę. Nie wiem, dzisiaj w ogóle o tym nie myślę. Wiesz, ja, ja jestem sportowcem, tym bardziej takim troszkę, mówię, ograniczonym, jeśli chodzi o internet i te wszystkie rzeczy. To, że tam wstawię jakieś zdjęcie, to jest jedno, ale ja nie umiem tak. Dobrze, że Kamila to wszystko mi tam ogarnia, bo ja tego nie umiem. Ciężko mi to wszystko nagle pozła, powiesz, jeszcze parę nokautów się tam, e, <laughs> tam dwa nokauty roku były, więc mi to naprawdę, mi to naprawdę ciężko wszystko, wiesz, ogarnąć. No i To o czym mówię. Dzisiaj, e, dzisiaj e, to wygląda wszystko jak wygląda, dlatego mówię, jest taka głęboka nadzieja, że ten czas tak naprawdę poważnej kariery i tego wszystkiego jeszcze przede mną. A takim największą motywacją to jest Marek Piotrowski, który też, też wszystko przez to przeszedł i cały czas daje mi taką, wiesz, mamy ze sobą kontakt taki, nie tam, że tylko ja przyjadę czy coś, tylko od czasu do czasu właśnie ze sobą piszemy.
Właśnie, pamiętam.
Bardzo mi imponuje swoją postawą. Ten Walkę Paniszek, film, który oglądam dość często, teraz oglądałem jeszcze raz z Kamą i pokazałem, pokazuje obraz człowieka, który zaryzykował dla sportu, pokazuje ten, ten cały, to całe przejście przez sport. Tak naprawdę jeden, to dzisiaj ja uważam, nie obrażając Janka Błachowicza, nie obrażając tych naszych najlepszych sportowców, to był właśnie Janek Błachowicz tamtego czasu, dzisiaj to jest Janek, tak? Albo nawet i większy, bo, bo, bo powiedzmy sobie szczerze, dziewięciokrotny mistrz kickboxingu, e, to było e, te walki, to wszystko, co ludzie tam przychodzili, chodź tu Pompciu, nie wolno, wiesz, to było to po prostu, no, no, sami dobrze wiemy, tak? To był ten sport wtedy, walczył z takimi kozakami jak Rufus, jak Jones, jak no, no kozaki, tak? Dlatego, dlatego Marek jest żywym przykładem i tą niezachwianą wiarą w siebie, w ten krzyż, który dźwiga, to jest piękne i, i to mnie też tak motywuje i napędza do pracy.
Właśnie, a, a czy, czy widok Marka Piotrowskiego, który teraz no, zmaga się z tym wszystkim, z czym się zmaga, nie jest też dla ciebie jakąś taką e, przestrogą? Nie, nie, nie sprawia, że wyobraźnia jakoś pracuje ciężej, że e, ostrzej, że no, to, to jest sport, który niesie za sobą duże ryzyko.
Ja jeszcze raz powtarzam, Michał, ja to powtarzałem, ludzie oczywiście pieprzą głupoty, to tam, to mam tam hejterów w nosie, to mam, nie znają mnie, ale tak, dlatego mówię, jeszcze raz powtarzam, że boks nie jest do końca sportem.
Pytam poważnie.
Jeszcze raz to powtarzam, jest, uważam, że to jest prawdziwa walka, boks, kickboxing, M M A, to jest prawdziwa walka i w żadnym innym sporcie, kiedy jesteś odcięty, nikt nie myśli o konsekwencjach, a to się dzieje, ktoś cię chce wykończyć. Ja też, to nie jest tak, że ja jestem świetny. Nie, ja też chcę cię kurwa wykończyć, jak mam możliwość, tylko to, to jest już kurde coś innego niż czysty sport na zasadzie w ping-ponga, wiesz, rozumiesz, o co chodzi, szachy, to jest już prawdziwa walka. Dlatego zawsze będę za zawodnikami i jak y, trzeba tak wypracować sobie przez ten czas, kiedy trwa kariera, ile możesz y, dla siebie zarobić, bo po prostu później popatrz na takiego Marka, wspaniały pięściarz, jak każdy tak naprawdę, nie mówimy o tobie, nie mówimy o nas, starszych gdzieś tam ludziach, którzy znają, pamiętają, tylko mówimy o młodych chłopakach, ktoś nawet nie wie, kto to jest. Dlatego o to mi, o to mi chodzi, że po prostu zapomną i wszystko to, co wypracujesz sobie przez swoją karierę, przez swoje życie, to gdzieś będziesz miał.
No to jeszcze masz czas, żeby popracować nad tym wszystkim. Wracając jeszcze do, do Łukasza Różańskiego. Czy, czy, no?
Jeszcze, jeszcze chciałbym podziękować serdecznie Unilexowi, to jest mój e, Proszę? Kancelaria prawna tak, ale mój sponsor przede wszystkim, który od razu wziął tą umowę na, na warsztat, od razu wziął, pracuje. Dzisiaj prawdopodobnie odeślemy tą umowę Andrzejowi Wasilewskiemu, bo tak naprawdę powiem wam szczerze, żałuję, że nie miałem kogoś takiego ze sobą wcześniej, ponieważ tak naprawdę wszystkie te umowy prawne mają kluczyki mniejsze, większe, a ja, człowiek żył po prostu w świadomości, że, że ktoś będzie do ciebie tak szczery jak ty. To wszystko jest fajne, dopóki właśnie e, nie dzieje się coś, e, że komuś się palą gacie, nie? A tutaj ewidentnie Andrzej zobaczy, że mu się będą palić gacie. Także Andrzejku.
Ale ty się palisz, ale ty się palisz do tej walki. Jak ciebie oglądam, słucham nawet takich wrzut, krótkich wrzutek w internecie, to mam wrażenie, że ty już nie możesz się doczekać, żeby ogłosić tę walkę, żeby, żeby zacząć się szykować pod Różańskiego.
Oczywiście, że tak. Nie chciałbym tu jeszcze wybuchać, prawda, bo na razie sceptycznie do tego podchodzę, bo mam jeszcze plan B, także ja zobaczę, jak Andrzej po prostu będzie tak dalej ten grał, no to ja też mam plan B, tak? Ja też nie chcę tu stawiać Andrzeja w roli takiego, że albo tak, albo tak. Nie. Ja mam plan B i też się o tym przekonacie. Zobaczymy wszystko pewnie na dniach, bo to jeszcze nie jest powiedziane, że to będzie walka z Łukaszem.
Dobra, to jeszcze wracając do kontraktu i tych wszystkich rzeczy, bo na pewno nie ma rewanżu, z tego co wiem, nie ma opcji, że tak, no nie, nie ma takiej opcji, że, że ty wygrywasz i, i Łukasz, i musisz dać Łukaszowi rewanż.
No i całe szczęście. Na przykład jest jedna, jedna rzecz, która w tym kontrakcie mnie denerwuje. E, mogę powiedzieć, bo to jest jedna z tego. Andrzej tam napisał, że jeżeli Łukasz złapie kontuzję, no to znowu przekładamy to kolejne pół roku i ja mam czekać bez, bez żadnej walki, bez niczego. Z jakiej racji? Jak ja złapię kontuzję, to oczywiście. Ale czemu, je, rozumiesz, nie ma takiej możliwości. Jest po prostu, skończy się te sześć miesięcy, jestem wolny, dziękuję, bye.
No teoretycznie Łukasz mógłby zgłosić fikcyjną nawet kontuzję.
No, no właśnie o tym mówię, na fikcyjną i znowu czekają na na przykład fajny, dogodny moment w lecie, czy gdzieś tam u siebie.
No to cię rozumiem z tej strony, natomiast jeszcze wracając do kontraktu, bo nie ma rewanżu, czyli ja zakładam, jeszcze raz wracając do tego, że Andrzej jest pewny, że Łukasz, no. że Łukasz z tobą wygra, czy czujesz, że to wracając też do tego, co ty wcześniej mówiłeś, że jesteś stroną B w tej grze, że to, że to jest jakby walka zrobiona pod Łukasza.
Tak, oczywiście, no skoro Rzeszów, wszystko, wiesz, wszystko. <laughs> Oczywiście zdaję sobie z tego sprawę, ale ja lubię takie walki, wiesz, ja lubię takie walki. W walce z Adamkiem było dokładnie tak samo.
No właśnie, miałeś chyba nie, trzy czy cztery. Adamek, Wilder, Jennings, no i, no i ewentualnie Kownacki, choć tam to pewnie było pół na pół, choć to był, choć to był Brooklyn.
Jennings? No tak, ale ogólnie mówię, że, za, że tak, to gala była robiona pod Adamka, coś, coś, nie, no mało ważne. Lubię takie walki i tyle. Ja nie chciałbym rozmawiać teraz o tej, najpierw zróbmy, podpiszmy, jak nie, to na pewno zobaczycie mnie na innej gali.
A teraz już masz świadomość, że tamta walka była robiona pod Adamka, że to Adamek był faworytem, że to on miał wygrać?
Tak, no to właśnie o tym mówię, że właśnie o tym mówię i tak samo.
Bo wcześniej tam prezes chyba tam Kmita nie mówił jakoś tak oficjalnie, choć mówił, że ma faworyta, ale nie, nie mówił, na kogo stawia.
No tak, no to przecież logiczne było, prawda? Każdy wiedział, każdy się z tym e, znał. Ja wiesz, czego się boję? Ja się, mam nadzieję, że to wszystko gdzieś tam e, pomimo tego jakoś będzie normalnie, ja nie, że sędziowie będą, nie będą przeszkadzać w walce, że nie będzie jakichś takich, e, wiesz o co chodzi, dziwnych rzeczy, sytuacji. Mam nadzieję, że po prostu, że to, że to będzie dobra walka bokserska.
Zacząłeś już studiować... No, no będzie, będzie. Zacząłeś już studiować Łukasza, zastanawialiście się z Andrzejem Liczykiem, z kim, z kim sparować. Słyszałem też o Kalendze, kiedyś tam podpytywałeś o Kalengę, może to byłby faktycznie dobry wybór.
Ja zostawię to dla siebie, nie? No, po prostu. Ja na razie, póki walki nie ma, nawet jak będzie, to zostawię dla siebie. Pewnie wiadomo, kogo będę miał sparring, bo wiesz, pewnie przyjdziesz, zobaczysz, przecież też zadzwonisz, znamy się przecież kopę, kopę lat, kopę lat. Nie, to nawet nie, że zadzwonił, mówię, że wiesz, Michał, no znamy się, lubimy się, bardzo cię lubię jako dziennikarza i tak uważam już bez pustki, że na przestrzeni kurwa paru lat rozwinąłeś się, niesamowicie fajnie się słucha vlogów, ja wszystkie oglądam, bo ja ogólnie jestem, wiesz dobrze, że kibicem bokserskim i to nie musi być związane to wszystkim, każdy vlog, który dajesz regularnie, bardzo mi się podoba, bo zahaczasz o to, o to, o to, o to i fajnie to wyjaśniasz, dlatego bardzo, no i też ktoś, kto nie śledzi dokładnie, przez taki vlog już od razu jest w temacie, co się dzieje na bieżąco, tak?
Dobra, Szpila, ale wracając do... Moje państwo, wracając do ciebie jeszcze, już nie mówiąc o sparring partnerach, ale Łukasza już jakoś tam bardziej rozgryzłeś, coś więcej, więcej wiesz na jego temat?
Nie, wiem tylko, że jest niepokonany, głodny sukcesu, silny byczek.